W Polsce już od wielu lat nie wykonuje się kary śmierci. Czy słusznie? To sprawa, którą dziś prześwietlimy. Tomasz Sekielski.
I Andrzej Morozowski, a gościem jest senator, scenarzysta, znany przeciwnik kary śmierci Krzysztof Piesiewicz. To, co widzieliśmy, to fragment pana filmu, krótki film o zabijaniu. No i ten film miał być takim głosem w dyskusji przeciwko karze śmierci. I czy no, nadal jest tak, że pan jest takim zagorzałym przeciwnikiem?
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Panom. To nie był film przeciwko karze śmierci, to był film, który spowodował debatę i dyskusję na temat kary śmierci. To był film, który był w istocie opisem przemocy. Przemocy bardzo podobnej, chociaż nierównoważnej, prawda? Był, był dramatyczny, wstrząsający, traumatyczny opis obrazem zabijania, potwornej zbrodni, którą dokonuje bohater filmu, a następnie wykonanie kary śmierci. Oba bardzo poruszające akty, akty pozbawienia kogoś życia, co nie znaczy, że równoważne, ponieważ ten, ten drugi był wykonany w majestacie prawa, po wyroku sądowym zostaje wykonany wyrok. Czy to jest, czy zostaje wykonana kara? Nie, zostaje wykonany wyrok, który, w którym sankcjonuje się zabicie człowieka. Ale chcę powiedzieć, żeby było jasne, ponieważ debaty toczą się, toczyły się przynajmniej dzisiaj, troszeczkę to ucichło, wiele, wiele lat, dziesiątków lat, setków, setki lat, a dokładnie gdzieś od końca osiemnastego wieku, od słynnej pracy Beccarii, który zakwestionował tego rodzaju sankcje. I mogę powiedzieć tylko tyle, że największy ruch abolicjonistyczny, czyli ruch przeciwko karze śmierci, to był ruch po czterdziestym piątym roku, czyli po e, traumie drugiej wojny światowej. E, skądś to się brało, prawda? E, I jeszcze jest jedna rzecz. My, e, proszę panów, dyskutujemy, jesteśmy w to, to, trochę trudnej sytuacji dzisiaj, e, ponieważ jesteśmy w mniejszości. Zaraz powiem dlaczego. Chociaż badania wykazują, że większość ludzi jest za karą śmierci, tak, to jednak jesteśmy w mniejszości, ponieważ mój naród, moja ojczyzna, moje społeczeństwo w referendum, które odbyło się rok temu, powiedziało, że nie chce kary śmierci, ponieważ siedemdziesiąt, blisko pięć procent Polaków w referendum powiedziało, że chcemy wstąpić do wspólnoty narodów, które od dłuższego czasu przyjęły zasadę, iż kara śmierci w ich przepisach prawa kryminalnego nie istnieje. I pięćdziesiąt dziewięć procent Polaków, które w referendum poszło do głosować, między innymi zaakceptowało tą zasadę, która jest bardzo, bardzo pryncypialnie traktowana.
Znaczy ja nie wiem, czy Polacy głosowali za tą zasadą, czy...
Czy wiedzieli, że głosują za tą zasadą?
czy...
Panie senatorze, ja nie wiem, czy dzisiaj, gdyby powstała partia, która by takie hasło na swoich sztandarach, że idziemy, umieściła, że idziemy do Unii Europejskiej po to, żeby przywrócić w Unii Europejskiej karę śmierci, nie wiem, czy by nie zdobyła wielu mandatów w Europarlamencie.
A pan, ale pan, panie senatorze, nie odpowiedział na pytanie Andrzeja, czy dzisiaj, znaczy pisząc scenariusz do, do filmu, był pan zdecydowanym przeciwnikiem kary śmierci?
Byłem przeciwnikiem kary śmierci i, i odpowiadam, dzisiaj jestem przeciwnikiem umieszczenia kary śmierci w zbiorze pra- przepisów prawa kryminalnego do przestępczości pospolitej.
A dzisiaj?
Kropka.
Mhm.
Muszę powiedzieć, że to, co się dzieje dzisiaj w tak zwanej przestrzeni działania bandyckiego, w organizacjach przestępczych, w sposobie działania, które nazwałbym w cudzysłowie działaniem ponad rzeczową potrzebę. Ja muszę powiedzieć, że wieloletnia moja praktyka,
Czyli mówi pan o mafii, tak? O przestępczości.
nie tylko, ja mówię o pewnym zdziczeniu, o braku uczuciowości jakiejkolwiek wyższej, o, o działaniu po to, żeby, żeby się znęcać, żeby gnębić, żeby kogoś pobić, żeby kogoś zatłuc.
No dobrze, panie senatorze, proste pytanie, czy tak powinni, powinno skończyć małżeństwo z Łodzi, które zabiło e, czworo swoich dzieci, próbowało zabić piąte. E, z zimną krwią to robili, zabijali po kolei kolejne dzieci. Czy właśnie powinni tak skończyć? Po prostu na stryczku.
Proszę pana, e, proszę mi wybaczyć, naprawdę proponowałbym, żebyśmy zawsze dyskutowali o takich sprawach, bo, bo to, co pani mówi, to jest tak zwana symptomatologia zbrodni.
Mhm.
E, Opis jest straszny. Mamy do czynienia z jakimiś kompletnie zdziczałymi postaciami. Matka i ojciec mordują swoje dzieci, prawda? E, trzymają je w mieszkaniu. Mamy do czynienia z jakąś dewiacją niewyobrażalną. E, nawet zwierzęta chronią swoje dzieci, prawda, po urodzeniu. E, mamy do czynienia z sytuacją, e, która, którą trzeba byłoby zbadać, zgłębić. E, ja, ja mogę powiedzieć, że w swojej praktyce wcześniej, jak byłem adwokatem, miałem kilka spraw, gdzie w jednej ze spraw miałem dzieciobójstwo w recydywie. To są sprawy specjalne zupełnie i one się akurat nie nadają do, do, do dyskusji w kontekście kary śmierci. Ja, ja, ja kiedy myślę o, o zabijaniu przestępców, bo trzeba tak powiedzieć, kara śmierci to jest zabijanie przestępców, to eliminowanie, eliminowanie przez zabijanie.
Eliminowanie, ja bym wolał słowo eliminowanie.
To, to często sytuacje są tego rodzaju, że i dla tych przestępców, i dla społeczeństwa byłoby lepiej, żeby ich nie było.
Panie senatorze, ale posłuchajmy zeznań tej dziewczynki, która przeżyła w Łodzi, zeznań, które odczytał sędzia na procesie, który rozpoczął się w tym tygodniu.
Mama powiedziała i zaczęła płakać, on zrobił się zimny. Adaś nie wiedział, że on umarł. Mama robiła wszystkim kolację i udawali, że dają Kamilowi jeść. Potem dali go do beczki. Jak Adaś już nie żył, to tata położył go do łóżka. Najpierw włożył go do wersalki. Adaś był w ubranku. Nie wiem, czy długo leżał w, w tej wersalce.
Ta beczka była niebieska, ona była w szafie. Miałam dwóch braci, były też inne dzieci, był też jeden chłopiec i jedna dziewczynka. Te dzieci nie żyją. Z chłopcem to było tak, on się urodził i tata wziął i umył go najpierw i potem włożył mu watę do buzi. Nie rozmawialiśmy o tych beczkach, bo to było smutne. One raz były w domu, raz w komórce. Ja mówiłam mamie, że tęsknię za braćmi.
Co czuje adwokat, który broni takich ludzi?
Adwokat, który broni takich ludzi, ma zakreślić sobie margines obrony. To znaczy ma współuczestniczyć we w tych wszystkich fragmentach, które muszą być w sprawie wyjaśnione, aby wyrok zapadł racjonalny, roztropny, mądry, sprawiedliwy.
Człowiek może się przełamać, może bronić takich ludzi? Znaczy, zastanawiałem się, kiedy patrzyłem na adwokata e, siedzącego na tym procesie.
Panie redaktorze, jest...
Ja wiem, wiem o prawie do obrony, ja, ja to wszystko rozumiem i to nie jest zarzut wobec adwokatów, tylko...
Panie redaktorze, nie, nie, to, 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 nie jest, to, to nie jest problem prawa do obrony. Ja muszę powiedzieć, że jedno z najpiękniejszych być może stron zawodu obrońcy adwokata, jeżeli tak adwokat potrafi to tak traktować, to jest właśnie to, że on jest tym jednym, który idzie, żeby z tym człowiekiem porozmawiać, który jest już zamknięty, którego często na przykład ja broniłem, czeka kara śmierci. I ja tam idę, ja muszę sobie właśnie pokonać te wszystkie, wszystkie
Panie
Ale, czu,
emocje
senatorze,
czu, czu, ale czuje się, przepraszam, czuje się odrazę, wstręt, e, kiedy pan słyszy, słyszy takie zeznania.
negatywne. Nie, czuję się, czuję się odrazę i wstręt do czynu, do zbrodni. E, Idzie się tam, żeby porozmawiać i znaleźć jakikolwiek moment zaczepienia, żeby, żeby można było zbudować wiarygodną
Coś ludzkiego w nich?
panie senatorze, pomogę panu, bo tu jest też wypowiedź biegłego.
obronę.
I moim zdaniem część tej wypowiedzi biegłego psychiatry pomogłaby panu jako adwokatowi w zbudowaniu takiej obrony. Możemy posłuchać, co mówi biegły.
Jego wychowanie przebiegało głównie w ośrodkach państwowych, wychowawczych. Nie był wychowany w pełnej rodzinie. No i tak to można powiedzieć się ukształtowało jego sumienie, czyli odpowiedzialność etyczna za swoje postępowanie, że uważał, iż jeżeli coś się nie odkryje, coś się ukryje, to znaczy się tym nie ma co przejmować. Tego typu, tego typu zachowania przejawiał również yy, mieszkając w, na tej Radwańskiej czterdzieści siedem, gdzie był postrzegany przez sąsiadów jako złodziej grasujący w komórkach, złodziej prądu. A jeden sąsiadów bardzo ładnie go określił, w ogóle oboje określił bardzo, bardzo trafnie, że, że Nowakowie, to mam nie, Nowakowie przemykali się w nocy jak szczury. A widać było, że się boją. Ktoś dostrzegł dzikość w ich oczach. Także ludzie ci żyli jakby w takiej enklawie, no, w społeczeństwie, ale Mając jednak poczucie popełnionych przestępstw.
No właśnie, panie senatorze, ale to jest człowiek, który się wychował w niepełnej rodzinie.
Szczury jak zwierzęta, pan powiedział.
Matka w ogóle, jak też mówił ten biegły fragment, ten, tego już nie, nie puszczam, byłby za długi.
No tak, a gdybym użył takich argumentów, to się powiedział, że znów pan się powołuje na trudne dzieciństwo, prawda?
No,
Ale, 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 ale rzeczywiście ludzie są gdzieś kształtowani, e, skądś wyrastają, chodzą do jakichś szkół, chodzą do jakichś kościołów, roz, rozmawiają z jakimiś ludźmi, są w jakimś środowisku, które kształtuje empatię lub brak empatii. Ale ja chcę powiedzieć,
tu byli sąsiedzi też, którzy dostrzegli dzikość, uważali ich za złodziei, a nikt się tym nie zainteresował. Coś musieli wiedzieć.
A to jest zupełnie inna sprawa, to jest zobojętnienie generalne.
proszę panów, ja chcę, ja chcę państwu powiedzieć taką historię, wielokrotnie ją przytaczałem.